Siema. Działy marketingowe wielkich korporacji zdążyły nas już przyzwyczaić do różnego rodzaju dziwnych decyzji. W przypadku koncernów motoryzacyjnych nie jest inaczej, a dzisiaj przyjrzymy się kilku najgorszym nazwom aut. Albo najśmieszniejszym, zależy jak na to spojrzeć. Na początek, na krótko, zostajemy na europejskim podwórku i jedziemy do Niemiec, ponieważ Volkswagen coś dla nas przygotował. Dosłownie, coś, bo tak nazwano jeden z modeli. Volkswagen Thing, a w sumie to typ 181, produkowano w latach 1968-1980. Z zewnątrz wygląda bardzo topornie, bo przygotowany był z myślą o niemieckiej armii. Wersja Thing, o której mówimy, przeznaczona była na rynek amerykański, a dostępna była tam w roku 73 i 74. Czyli jak można się domyślić, niedługo. Bardzo wymyślna nazwa na pewno nie pomogła, ale do słabej sprzedaży przyczyniła się wspomniana już toporność i prostota, połączona ze zmieniającymi się regulacjami dotyczącymi bezpieczeństwa i emisji spalin. Opuszczamy znane nam rejony i udajemy się do Azji. I w tym odcinku zostaniemy tam już na stałe, bo ze względu na inną kulturę i język różnych dziwnych nazw wymyślono tam co niemiara. Pierwszą jest Cube, czyli kostka. Dobrano ją bardzo adekwatnie, aż za bardzo, ponieważ jak widać na załączonym materiale dowodowym, ktoś w biurze projektowym wziął cegłę i domontował do niej koła. Albo jego 7-letni syn wrzucił mu do torby swój rysunek samochodu. Ciężko stwierdzić. W każdym razie druga generacja kostki była importowana i sprzedawana w Malezji przez firmę Mitsuoka. I mając okazję na zmianę nazwy, zdecydowano się na M-Box, czyli M-Pudło. Sprzedażowym pudłem akurat nie można chyba tego nazwać, bo w sprzedaży utrzymało się od 1998 do 2019. W poszukiwaniu natchnienia zespół Mazdy udał się na subsaharyjską część Afryki. Natknęli się tam na antylopy o bardzo zabawnie brzmiącej dla nas nazwie – Bongo. Porobili im foty, wrócili do kraju i zaprojektowali to – Mazdę Bongo. A skąd to wszystko wiem?
Prece.
Bongo zaprezentowane zostało po raz pierwszy w 66, a produkowane przez różnych producentów jest do dzisiaj. Przez różnych producentów innych od Mazdy, bo ostatnia, piąta generacja to przebrandowana Toyota Hiace oraz Daihatsu Gran Max.
To jest Honda, a właściwie Honda to jest. I nie, nie zmieniam się w Jodę. Tak Japończycy nazwali swojego Kei-cara. Kei-cary to małe japońskie autka miejskie, więc w celu jak najlepszego wykorzystania przestrzeni często wyglądają trochę ceglasto i nieaerodynamicznie. Nie żeby aerodynamika miała jakieś większe znaczenie przy silniku o pojemności około 650 cm3 i przy 50 koniach. Nie rozpędzicie się tym za bardzo, a jak wiatr dmuchnie wam w pionową szybę, to oszczędzicie sobie na hamulcach, bo samochód najpewniej zatrzyma się sam. Nazwy takich pojazdów często są specjalnie żartobliwe i chwytliwe, żeby przyciągnąć uwagę jak największej ilości klientów. To jest było w sprzedaży przez 5 lat, a więc to chyba jednak nie jest to. Marketingowcy Toyoty nie mają łatwego życia. W jednym z moich materiałów wspomniałem już o tym, że pick-upy Toyoty często pojawiają się na zdjęciach różnych grup bojowniczych i przewrotowych. W roku 2004 na japońskim rynku motoryzacyjny gigant zaprezentował nowy model ISIS. Byłaby wielka szkoda, gdyby 10 lat później pojawiła się na świecie grupa terrorystyczna o tej samej nazwie, prawda? Prawda? No jak wszyscy wiemy, dokładnie tak się stało. A to, że Toyota była oskarżana o dostarczanie ciężarówek takim organizacjom, nie bardzo pomogło. O dziwo nazwa nie została zmieniona od razu, a ISIS było w sprzedaży na japońskim rynku jeszcze przez 3 lata, do 2017 roku. Jeżeli spodobał się Wam ten film, to bardzo dobrze, bo mam w zanadrzu pełno materiału na kolejne części. Pamiętajcie o podbijaniu filmów, bo może nam to pomóc z zasięgami i powiększeniem widowni. Z góry dzięki i nara.